Są do oglądania.
Kiedy oni przyjdą.
Nie wiem, może się całują?
To ma sens.
Tis Leo i Rora Slay dołączyli do czatu.
O, w końcu nasze gołąbeczki wróciły.
Japa Casti, sami kazaliście mi drokę ją przeprosić.
Dobra, dobra, skoro się jeszcze nie znamy, to się ta przedstawimy, trokka i pokażemy twarze.
Okej, to ja zacznę. Mam na imię Doc Laura. Mam szesnaście lat i to ja.
Wszyscy powiedzenia git oprócz Doc Karola.
Karol, a ty?
A sorka, zamyśliłem się, może być. Dobra, to ja jestem Karol. Mam siedemnaście i to ja.
Mój brat?
O, ale Sigma.
Ale przepiękny znaczy ładny.
Okej, to ja jestem Leo, mam też siedemnaście lat i to jestem ja.
Myśli, chyba się zakochałam, piękny. Cudny? To ja jestem Rora, mam szesnaście lat, a to jestem ja.
Chcecie part trzy?